Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu robimy raport z pola bitwy. Z pola bitwy, które rano, bo nagrywamy, szanowni Państwo, godzina dwudziesta druga trzynaście, kiedy nie ma jeszcze nawet częściowych wyników. To, co znamy, to jest tak zwany sondaż Exit Poll. Z tego wynika, że różnica pomiędzy Nawrockim a Trzaskowskim jest niecałe dwa punkty procentowe, dokładnie jeden przecinek osiem, że Mentzen ma ponad piętnaście punktów procentowych, a Braun sześć przecinek dwa. Jak Państwu tłumaczyliśmy, że jest niedoszacowany i ja jeszcze Państwu powiem, że w mojej ocenie to może być nie koniec. Ja typowałem siedem punktów procentowych, dlatego że ja Państwu powiedziałem, to jest sondaż, a wyborcy Brauna nie chcą poddawać się sondażom. Jakie, jakie są konsekwencje tego? Przede wszystkim zacznijmy od tego. To jest ostatnie ostrzeżenie dla Donalda Tuska, też dla Rafała Trzaskowskiego. To jest rachunek za pana Adama Bodnara, jego wybór na szefa Prokuratury Krajowej, pana Dariusza Korneluka, czyli tego prokuratora, który praktycznie rządzi prokuraturą, ponieważ Adam Bodnar, który nam odpisał, kiedy go zapytałem, czy to fajnie jest, że werbuje się, że C B A werbowało obrońcę Tomka Szwejgierta. Czy to fajnie jest, że macie sytuację taką, w której ludzie typu no, Wąsik z Kamińskim kompletnie nie ponoszą żadnej odpowiedzialności za to, co zrobili, że mamy sytuację taką, w której jakaś rada prokuratorów przy prokuratorze generalnym uznaje winną prokuratorę Ewę Wrzosek za krytykę prokuratury Ziobry. W sytuacji zamiast nagrodzić prokuratora, zamiast, zamiast, zamiast nagrodzić prokuratora za odwagę cywilną, że w czasach, kiedy krytyka prokuratury oznaczała odpowiedzialność dyscyplinarną, Pegasusa na telefonie, to Bodnar z Kornelukiem
Liże dupę Kaczyńskiemu, po prostu tak powiedzmy. Rozumiecie Państwo? Tak. Banicję, wygnanie, wygnanie na koniec Polski w ciągu jednego dnia.
w ogóle za, za, zamiast nagrodzić prokuratorkę Wrzosek za odwagę cywilną, wstać i powiedzieć, tak powinien się zachowywać każdy prokurator, to Bodnar z Kornelukiem nie tylko tolerują ten sąd, oni jeszcze tolerują jakichś dwóch kolesi delegowanych do prokuratury Krajowej przez Ziobrę, którzy prowadzą postępowanie, bo pani Wrzosek przeszkodziła obronić PiSowi telewizję.
Coś niebywałego. Tak.
To po prostu jak, be, jak, jak bezczelnie ona śmiała. Wiecie państwo, to naprawdę jest ostatni dzwonek. To jest dwanaście dni na to, żeby wysłać wyraźny sygnał. To jest też ostrzeżenie dla Rafała Trzaskowskiego.
Siwiec, prokurator Siwiec, która robi takie rzeczy, nikt nie, do, nie dotknął, a wy dotykacie, a dotykacie e, Wrzosek. To jest niebywałe. Siwiec, która jest przestępczynią.
Prokurator Anna, Anna Siwiec, Anna Siwiec, która...
Przestępczynią, która mnie dręczyła, zrujnowała mi zdrowie, która werbowała obrońców, która dopuściła, żeby na mojej sprawie, żebym nie miał obrońcy, żebym nie miał obrońcy na kolejnych sprawach. A wy Wrzosek atakujecie. Wy, do tej pory nic się nie dzieje z Ziarkiewiczem. Do tej pory nie dzieje się nic z Romelczykiem, prokuratorem, który instruował przestępców. A wy atakujecie Wrzosek. Coś niebywałego. Coś naprawdę niebywałego. Żeście spieprzyli sprawę Pegasusa. Wystarczyło zrobić normalnie Pegasusa, pokazalibyście, jak Kaczyński śledzi swoich ludzi. To jest klub Pegasusa. Nie chodzi o martyrologię Janka czy moją. My, my to mamy w nosie, bo i tak wiemy, żeście nas krzywdzili i dalej chcecie skrzywdzić. Ale wy po prostu gracie dla PiSu. Wy gracie dla PiSu, a tak naprawdę, panie Siemoniak, gracie dla Unimotu, a pana podwładny gra, gra dla Abrisu, dla kasy. Tak gracie, bo ja nie wiem, dlaczego pan, dlaczego pan się spotyka z ludźmi z Unimotu, którzy są częścią rozgrabienia Lotosu.
Abris, a, a, Abris,
Dlaczego nie ma w tej sprawie śledztwa? Usiedliście na złodziejstwie PiSu? Dalej trzymacie złodziejstwo PiSu? Ludzie to widzą. Ludzie to widzą. Dlaczego my mamy rozpracowania o szpiegostwo? Non-stop za mną jeżdżą ludzie. Dzisiaj jeździł za mną jakiś dupek do lokalu wyborczego na motorze. Też dupku, usłyszałeś, kim ty jesteś, widziałeś, jak to, jak to wyglądało. Ustawiasz się z kamerami, żeby mnie filmować. Próbujecie robić ze mnie wariata. Naprawdę jestem w tej robocie czterdzieści lat. Wyście równowagę na nocniku łapali, jak ja robiłem poważne rzeczy. I, I wy usiłujecie dalej tak robić. I wiecie co? Janek, ja nie muszę Jankowi kadzić, my z Jankiem, z Jankiem się przyjaźnimy i, i, i często, często mamy różne poglądy, ale to, to nie wpływa na, na nasze relacje. Jesteśmy blisko. Wygrał Janek, bo powiedział wam, co będzie z Braunem, a wy żeście tego nie próbowali wykorzystać. Powiedział wam Janek, co będzie z Braunem. Powiedział wam, co będzie z Mentzenem. To znaczy powiedział wam o kluczowej rzeczy dotyczącej koalicjanta PiSu.
że trzeba obniżać.
PiSu bez koalicjanta nie ma, rozumiecie? Wy nie łapiecie tej piłki. Wy nie łapiecie tej piłki. Wy nie rozumiecie. PiSu bez koalicjanta nie ma. Teraz jest tak, że Po pierwsze, e, satysfakcja Hołownia. Hołownia swoim narcyzmem, swoim zachowaniem niespójnym, nie, często chwiejnym, często próbującym łasić się do PiSu, łasić się do Kaczyńskiego, opóźniać stawianie, stawianie na Sejmie cofnięcie immunitetu Kaczyńskiemu, opóźniać, opóźniać słuszne roszczenia kobiet, żeby tego nie stawiać na Sejmie. Być marszałkiem i być w opozycji. Tak się nie da. Nie da rady z jedną pupą być na pięciu weselach, panie Hołownia. I teraz może pan sobie mówić, co chce, to koniec pana projektu. Na szczęście koniec pana projektu i może pan sobie mówić, co pan chce, żeby nie... Dostał pan skórę. Ale kto wygrał? Przez pana? Zandberg wygrał, czyli Kaczyński wygrał, bo to jest utajniony Kaczyński. To, o czym wam Janek mówił.
Tylko że, tylko że Zandberg nie może przy...
Zandberg nie poprze Trzaskowskiego.
Ale on nie poprze Trzaskowskiego.
Jak wejdzie do rządu, to wejdzie do rządu, nowego rządu, jako e, no, utajniona grupa Kaczyńs- Kaczyńskiego. Po to, żeby gryźć. Po to, żeby w kluczowych sytuacjach przeszkodzić, żeby rząd nie miał większości. Zrozumcie to. Panie premierze, pan odrzucił słuszną propozycję ministra Kosiniaka-Kamysza, premiera Kosiniaka-Kamysza, który nie dał się przekupić e, wielokrotnie PiSowi, e, z tym, żebyśmy poszli do wyborów w jednym bloku. Bo pan chciał sobie pokazać opozycji, znaczy pokazać opozycji we, wewnątrz koalicji, bo tak jest, kto ma ile. I pokazał pan. <clears throat> I pokazał pan. I teraz jesteśmy prawie tak jak w dwa tysiące piętnastym roku. I może być duży kłopot, bo wie pan, mamy rzeczywiście te twarde elektoraty. trzydzieści procent koalicji, trzydzieści procent PiSu. I teraz musi pan przekonać tych innych, żeby poszli za Trzaskowskim. To jest bardzo poważny kłopot. Pomijam już to, że szkoda, że nie wygrał Sikorski. Ja cały czas uważam, że byłoby inaczej.
Nie, gdybyśmy, powiem, powiem tak.
Żeby to było według naszej koncepcji. Byłby twardy facet naprzeciwko Alfonsa. Rafał Trzaskowski jest dobrym kandydatem, ale nie tak dobrym jak Sikorski, ale zostawmy to. Teraz musimy robić wszystko, żeby Trzaskowski wygrał. Panie e, prezydencie Trzaskowski, rozumie pan, że koniec tej zabawy z tym głaskaniem pomnika Kaczyńskiego? Czy rozumie pan, że musi pan określić? Nie, rozumie pan, że nie może pan się odcinać od Tuska, bo pan słyszy cały czas, kiedy Alfons, e, oszust, e, lichwiarz mówi panu kamerdyner Tuska, a pan się odcina.
Że pan inaczej niż Tusk. Tusk musi się włączyć. Tak, panie premierze, pan się musi włączyć i musi pan bardzo mocno poprzeć Trzaskowskiego. Włączyć się, a, a, a pan, panie Trzaskowski, nie może się nagle od Tuska odłączać. Bo co, czy zagłaskanie mm, pisowców, któryś z pisowców na pana, na pana zagłosował? Za to, że pan im, za to, że pan im tego klocka nie, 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 nie chciał usunąć z Warszawy. A, a niech pan pomyśli, ilu ludzi nie poszło i powiedział, że mają w nosie. Bo tacy ludzie są. Traci pan, traci pan tym, że pan tą miałkością. Niech pan ma jaja i, i, i tak. Albo oni, albo my. Rozumie pan? Władzę się zdobywa. Władzy się nie dostaje. Władzę się zdobywa. Ja mam jeszcze pytanie. Przecież macie Obajtka, który powinien mieć zarzuty. Macie Morawieckiego, który powinien mieć zarzuty. Macie Kaczyńskiego, który powinien mieć zarzuty. Macie Ziobrę, który powinien mieć zarzuty. To oni nie występują w kampanii wyborczej. Zostawcie Alfonsa na razie, bo Alfons, Alfons na razie jest nietykalny, bo będą wyć. A, a, a jaki problem, żeby, żeby te śledztwa ruszyły? Jaki macie problem, żeby ruszyło w końcu śledztwo przeciwko Nisztorowi i Obajtkowi, gdzie po pierwsze tam jest element zamachu stanu, no bo nie może szef Orlenu chcieć brać na smycz premiera, no bo tam to jest wyraźnie, a z drugiej strony macie tam kłamstwo. Zwykłe, ordynarne kłamstwo przed sądem. A poza tym macie tam próbę wrobienia człowieka w odpowiedzialność karną, redaktora Grzegorza Jakubowskiego. Z czym tu problem? Panie Kornelu, wyszedłeś pan i żeś zrobił pan z gęby cholewę. Wyszedłeś pan i powiedział trzy miesiące i co? Bo co? Bo to ma niby Szwejgierta wspomóc czy Pińskiego. A co my znaczymy? Kim my jesteśmy? My możemy tylko y, robić y, to, bo my się was nie boimy. Ani jednych, ani drugich i każdy dostanie swoje. Ale jesteśmy całym sercem za tym, żeby wygrał Trzaskowski. Y, I wy tego nie doceniacie. Wy po prostu, ale to nie chodzi o nas, bo tak jak nas nie doceniacie, tak samo nie doceniacie tych milionów ludzi, którzy chcą za wami pójść. A wy pokazujecie, co tam jest tak samo jak było. Głaszczecie się, miziacie z tym PiS-em, później tam mówicie sobie na ty, żeście się tam wygładzacie, robicie. Co zrobił Michał Kamiński? Michał Kamiński wraca do, do matecznika, się dogaduje. I tacy jesteście.
Mówimy o wicemarszałku Senatu.
Tacy jesteście. Tak to wygląda.
Prawda jest, prawda jest taka, że dzisiaj...
Ostatni dzwonek. Tak jak powiedzieli moi koledzy. Dwa miesiące dajcie nam, a później nas sądźcie. Tak nie będzie. Oczywiście. Ale to jest wasza wina. I jeżeli teraz się nie obudzicie, to zrobicie nam dużo gorzej niż w dwa tysiące piętnastym roku. Bo żeście wtedy te wybory przesrali. I nie musieliście tego zrobić. Tyle.
Powiedzmy sobie tak, mogliście się jeszcze w roku dwa tysiące czternastym obudzić, kiedy był Komorowski, kiedy...
Rozliczyć aferę taśmową. To dostał, dostał pan materiały cyrylicą pisane.
Nie, tam pomiędzy pierwszą, pomiędzy, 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 pomiędzy dru-, pierwszą a drugą turą, gdzie wam wydawało się, że się prześlizgniecie.
Scenariusz.
I tutaj nie będzie tak. Teraz adresuję to do, ponieważ te nasze rozmówki stenogramowane są i często trafiają na ważne biurka. Musicie trafić do takich kanałów jak nasz na przykład, bo spora część naszych widzów i nie poszła, popisała o tym do mnie, ponieważ bo, bo y, czują się oszukani.
Tak. Sali, tak. A. Tak.
Czują się i tu musi nastąpić słowo przepraszam. I tu musi nastąpić rozmowa i powiedzenie, że pan Bodnar, pan Korneluk i pan Siemoniak nie będą twarzami rozliczeń, bo panowie dostali rok i cztery miesiące. Powiem państwu, ja, pan Bodnar to jest po prostu, on oddał tą zabawkę Kornelukowi. Ja nawet nie wiem, czy on w jakikolwiek sposób nacisnął, czy dotknął się komisji. Wiecie państwo, to jest to, co Tomek powiedział, z władzy trzeba umieć korzystać. Pan, pan Dariusz Korneluk grał na sytuację, która być może zaraz będzie miała miejsca, miejsca, że,
Władza się zdobywa. Nie zostanie pan Korneluk prokuratorem generalnym. Panie Korneluk, oni pana zamkną wcześniej niż nas.
że będzie chciał być prokuratorem. A jak będzie pan prokuratorem generalnym, to i tak pana zamkną. Więc oni
Nie będzie żadnym prokuratorem generalnym, Janku. Wszystko jedno, czy będzie, czy nie będzie, to jak nie dojdzie do władzy, to pana zdejmą, pana zamkną.
taki pozamykają.
Nie będą patrzeć, co się dzieje, tylko pana zamkną. Naprawdę.
Oczywiście powiedzą, że przestępca nie może być.
W nocy, w nocy ustalą sobie coś i pana o czwartej ustalą, o szóstej pana zamkną. Tylko tyle, tak będzie.
To, co napisał Tusk, właśnie zaczyna gra o wszystko. Twarda walka o każdy głos. Te dwa tygodnie rozstrzygną o przyszłości naszej ojczyzny, dlatego ani kroku wstecz. Tak, tylko że
Naprzód, panie Tusk, naprzód, zamykać pisiorów.
przez, przez zamykać.
Po prostu. Nie bójcie się, tylko zamykajcie ich. Tak.
To jest tak, szanowni państwo, podsumowujemy.
Złodziei trzeba rozliczyć.
Wracamy, wracamy rano, powiemy państwu, pamiętajcie, możemy się obudzić w Polsce, w której Nawrocki wygra pierwszą turę.
Tak.
E, możemy się, ja wam cały czas mówię, że e, tutaj jest parę dobrych rzeczy w tym wyniku.
Cieszcie się z Brauna, chociaż to głupio powiedzieć, bo Braun to antysemita i zrobił duży problem.
Ale cieszcie, ale cieszcie,
Wiecie co? Jest ironia losu, że musimy cieszyć się z Brauna.
ale,
Zresztą Janek to mówi.
ale, ta, ale szanowni państwo, ale musicie mieć, zwróćcie uwagę, kiedy są podawane wyniki sondaży, to są tylko podawane, że pięćdziesiąt jeden procent wyborców Prawa i Sprawiedliwości zgadza się na koalicję z Konfederacją.
Wy nie umiecie tego wykorzystać. Wy tego nie umiecie wykorzystać. Tak.
E, Nie ma podawanych odwrotnych. Myśmy Państwu parę tygodni temu podaliśmy Państwu na tym kanale, że wyszły wyniki badań, z których wyszło, że trzy czwarte wyborców Konfederacji nie chce koalicji z PiSem.
Nie chcę PiS.
I to jest, szanowni Państwo, główny yy, yy, punkt, yy, na którym macie oprzeć.
Wolę Mentzena, który kategorycznie mówi, że nigdy nie będzie miał koalicji z, z takim człowiekiem jak Nawrocki, yy, niż te wszystkie ohydne, obmierzłe działania PiSu.
Przekaz. No. Szanowni Państwo, do zobaczenia rano. Pamiętajcie o naszej książce, bo ta książka na pewno, jak ja, Państwo, to w ciągu, w ciągu, to się może nawet w ciągu.
To, to wyjął, szanowni państwo. Za tą książkę pójdziemy z Jankiem pewnie siedzieć albo nie. <laughs> Tak.
Szanowni Państwo, do zobaczenia.